Ale mieliśmy kajakarkę naszą polską, która w tych igrzyskach zdobyła medal, startując w reprezentacji Niemiec. Czy ty rozważasz taką ścieżkę?
Tak, zastanawiałam się, wiele trenerów mi nawet jakby oczywiście nie pięciobojowych doradzało, że słuchaj, zmieniaj kraj. Tylko że ja nie za bardzo identyfikuję kraju <laughs> ze związkiem i chyba może to jest dla mnie zbyt idealistyczne, ale nie wiem, czy medal zdobyty dla innego kraju by smakował tak samo. W moim sercu jest Pruszków i Polska i dla nich, chciałabym zdobywać medale. Wierzyłam, że no jednak jakaś sprawiedliwość istnieje i że dam radę, że wywalczę to, bo no jednak chyba sport opiera się na wynikach i chcemy tego samego, więc uznałam, że jeśli rzeczywiście udowodnię, że mogę te medale zdobywać, to w końcu mnie pozwolą je zdobywać, ale niestety się nie udało.